Brentano. Nie widział już przed sobą przyszłości, a przeszłość, chociaż bardzo starał się uważać ją za zrozumiałą, przypominała coś niepojętego. Wyjaśnienia rozsypywały się, a uczucie rozkoszy zdawało się coraz bardziej zanikać. Podróże i wędrówki, kiedyś źródło tajemnej radości, napawały go dziwną odrazą. Lękał się uczynić kroku i drżał przed zmianą miejsca pobytu, jak przed czymś okropnym. Nie był ani uczciwie bezdomny, ani porządnie i naturalnie zadomowiony gdzieś w świecie. Bardzo chciałby być kataryniarzem, żebrakiem albo kaleką, by mieć powód do błagania ludzi o współczucie i jałmużnę, ale jeszcze gorącej pragnąłby umrzeć. Nie był martwy, a jednak martwy. Nie był biedny jak żebrak, a jednak był żebrakiem, tyle że nie żebrał. Nawet teraz nosił się elegancko, nawet teraz niczym nudna machina składał ukłony i układał frazy i to oburzało go i przerażało. Własne życie wydawało mu się pełne udręki, własna dusza kłamliwa i własne nędzne ciało martwe. Świat obcy, ruch, rzeczy i zdarzenia, które go otaczały, puste. Chciałby runąć w przepaść.
Chciałby wspiąć się na szklaną górę. Chciałby, żeby go położono na ławie tortur i z rozkoszą dałby się powoli spalić na stosie jak heretyk. Natura przypominała wystawę malarstwa, po której on sam wędruje z zamkniętymi oczyma, nie czując żadnej pokusy, by otworzyć oczy, ponieważ oczami już dawno wszystko przejrzał. Było tak, jakby widział ludzi na wylot, wskroś ciała i żałosnych wnętrzności. Jakby słyszał, co myślą i wiedzą. Jakby widział błędy i głupstwa, które popełniają. Jakby mógł wdychać całą ich nierzetelność, głupotę, tchórzostwo i nielojalność. A na koniec jakby on sam był czymś najbardziej nierzetelnym, lubieżnym i nielojalnym na tej ziemi. I miałby chęć głośno krzyczeć, głośno wołać pomocy, paść na kolana i głośno płakać, szlochać dniami, tygodniami. Ale do tego nie był zdolny, był pusty, twardy i zlodowaciały. Ta wypełniająca go twardość budziła w nim zgrozę. Gdzie się podziały uniesienia, oczarowania, które odczuwał, gdzie miłość, która go uskrzydlała, dobroć, która go zagrzewała, Bóg, który go przenikał zachwytem, życie, które obejmował, rozkosze i ubóstwienia, które jego obejmowały, lasy, które przemierzał, zieleń, która rzeźwiła mu oko, niebo, w którego widoku się zatracił. Nie wiedział, tak jak nie wiedział, co ma z nim być i dokąd go to zaprowadzi. Jego osoba. Chciałby ją oderwać od swej istoty, wciąż jeszcze dobrej. Uśmiercić połowę siebie, aby ocalić tę drugą.
Ocalić człowieka, aby Bóg nie zginął w nim do szczętu. Wszystko jeszcze wydawało mu się piękne, a jednak zarazem takie straszne. Jeszcze miłe i dobre, a przecież rozdarte. I wszystko pokrywała noc. Wszystko pustoszało. I on sam był swoją własną pustynią. Często słuchając jakiegoś dźwięku, myślał, że zdoła przez śmierć odnaleźć na powrót dawne pewności, gorące i pełne wrażeń, ruchliwą, bogatą, ciepłą moc z dawnych czasów. Czuł się jak nadziany na szczyt lodowej góry. Strasznie, strasznie. Chodząc, zataczał się, jak człowiek trawiony gorączką albo pijany, i miał poczucie, że zaraz runą na niego domy, ogrody, choćby najbardziej zadbane, wydawały mu się smutne i nieporządne. Nie wierzył już w żadne honory, zaszczyty, przyjemności, w żadne prawdziwe, autentyczne nieszczęście i w żadną prawdziwą, autentyczną radość. Budowla świata, dotąd solidna i okazała, jawiła mu się teraz niczym domek z kart. Wystarczy jeden podmuch, jeden krok, lekki gest albo ruch, a rozpadnie się na cienkie arkusiki papieru. Jakie to głupie i jakie straszne. Nie odważał się szukać towarzystwa ludzi z panicznego lęku, że ktoś mógłby zauważyć, jak źle, jak beznadziejnie z nim jest. Iść do przyjaciół i wygadać się. Sama myśl o tym napawała go najgorszą udręką. Kleist był niedostępny, biedny, majestatyczny szczęśliwiec, z którego nie można już wydobyć ani słowa. Przypominał kreta, człowieka żywcem pogrzebanego.
Inni znów byli tak straszliwie, tak okropnie ufni. A kobiety? Brentano uśmiechnął się. Była to mieszanina uśmiechu dziecinnego i diabelskiego. I czynił obronny, lękliwy gest. A jeszcze wspomnienia tak liczne, jakże go mordowały, jakże męczyły. Wieczory pełne melodii, ranki w błękicie i rosie, gorące, szalone, duszne, cudowne godziny południowe, zima, którą kochał ponad wszystko, jesień, byle tylko nie myśleć. Niech się wszystko rozpadnie jak zżółkłe liście. Niech się nic nie ostanie, niech nic nie zachowa wartości. Nic, nic. Dziewczyna z lepszych kręgów, myśląca tyleż jasno i rozumnie, co pięknie, powiedziała mu pewnego dnia tak. Brentano, niech pan powie, czy w duchu nie boi się pan przeżyć życia tak bez żadnej wyższej wartości i bez treści. Czy z człowiekiem, którego chciałoby się kochać, czcić i podziwiać, musi stać się coś takiego, że chciałoby się go niemal nienawidzieć? Czy człowiek, który tak wiele i tak pięknie czuje, może być zarazem uczuciowo tak oschły, tak naprawdę wciąż ciągnie pana do tego, by się rozpraszać i trwonić siły? Niech się pan pozbiera. Niech się pan weźmie w garść. Mówi pan, że mnie pan kocha i że dzięki mnie byłby pan szczęśliwy, szczery i prawdziwy. Ale ja, Brentano, zgrozo, nie mogę panu wierzyć. Pan jest nieludzki. Jest pan miłym człowiekiem, ale nieludzkim. Powinien się pan nienawidzieć. I wiem, że tak jest. Wiem, że pan się nienawidzi. Inaczej nie przemawiałabym do pana tak żarliwie. Proszę, niech mnie pan opuści.
Brentano idzie i wraca. Wytrząsa przed nią serce, czuje, że w jej pobliżu wzbiera w nim coś cudownego. Mówi jej ciągle o swym opuszczeniu i swej miłości, ale ona trzyma się mocno i uparcie. Wyjaśnia mu, że jest jego przyjaciółką, ale to wszystko. Nie może ani nie chce zostać jego żoną. I prosi go, by porzucił nadzieję, iż to się kiedykolwiek stanie. Brentano rozpacza, ale ona nie wierzy w głębię i szczerość jego rozpaczy. Pewnego wieczoru prosi go w towarzystwie bardzo wielu wytwornych i cenionych ludzi, żeby przeczytał coś ze swoich pięknych wierszy. Brentano robi to i zbiera owacje. Wszyscy są zachwyceni harmonią i kipiącą żywością tej poezji. Mija rok albo i 2 lata. Brentano nie chce już żyć i decyduje się sam niejako odebrać sobie życie, które mu ciąży. I udaje się tam, gdzie, jak wie, znajduje się głęboka jaskinia. Wprawdzie wzdryga się do niej zstąpić, ale z pewnego rodzaju uniesieniem przypomina sobie, że niczego się już nie spodziewa, że niczego nie posiada i nie tęskni za posiadaniem czegokolwiek. I wchodzi przez posępną, wielką bramę i zstępuje stopień po stopniu w dół, coraz głębiej. Po pierwszych krokach zdaje mu się, że wędruje tak już od wielu dni i wreszcie dociera na dół, na samo dno, do cichej, chłodnej, głęboko schowanej krypty. Pali się tu lampa i Brentano puka do drzwi.
Musi długo, długo czekać, aż wreszcie po tak długim, długim czasie wyczekiwania i lęku dostaje odpowiedź i surowy rozkaz wejścia i wchodzi z nieśmiałością, która przypomina mu dzieciństwo i staje przed jakimś mężczyzną, a mężczyzna ten z twarzą osłoniętą maską poleca mu szorstko, by szedł za nim. Chcesz zostać sługą Kościoła katolickiego? To tędy. Tak mówi mroczna postać. I odtąd nic już więcej o Brentano nie wiadomo.